No dobra, zaczynamy. Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku serii Pick a Card, czyli wybierz kartę i sprawdź. Dzisiejszy filmik jest podpowiedzią jednej z Was. Wiska tutaj podpowiedziała, poprosiła, zapytała, czy mogę nagrać taki filmik, bo mamy już filmik z serii Pick a Card odnośnie tego zagadnienia. A tutaj tak, aby założyła nam się tutaj całość, czyli kim będzie Twoja osoba do związku docelowego, tu w proponowanych, kiedy spotkasz tą osobę do związku docelowego, tutaj odsyłam, a dzisiaj będzie gdzie poznasz, spotkasz osobę do związku docelowego. Zatem dziękuję za podpowiedź, za wskazówkę i czym prędzej postaram się to właśnie zrealizować. Seria Pick a Card to jest seria, w której Wy wybieracie karty i uzyskujecie odpowiedź na zagadnienie w tytule zawarte. To jest też taki interaktywny troszkę filmik. Mnie on bardzo ucieszył i ta seria jest również dzięki Wam. To jedna z Was mi podpowiedziała odnośnie tutaj tego, co chcielibyście, aby pojawiało się na kanale i ta seria się również ukazuje dzięki Wam. Kanał jest tworzony z myślą o Was, dla Was, zatem każde tutaj wskazówki, podpowiedzi są u mnie mile widziane, ale również i cenię sobie je bardzo, bardzo mocno. Na kanale, kochani, nie tylko seria Pick a Card, również horoskop, Wasze pytania, moje odpowiedzi to seria, w której Wy uzyskujecie odpowiedzi na Wasze SMS, jak to wygląda. Wszystko powinno być też na dole w opisie filmu. Postaram się też coś w komentarzu tutaj wrzucić, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Różnego rodzaju playlisty, numerologia, nauka tarota i wiele, wiele jeszcze innych. Zapraszam do zwiedzenia, do oglądania. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, wspieram się niejednokrotnie w prognozach numerologią, karty anielskie i rytuały również nie są mi obce. No to co? Będziemy, kochani, zaczynali. Włączę tutaj podgląd na karty. No włącz się. A, i wideo, i odwróć Madzia kamerę. I plum. Mamy tutaj cztery grupy kart. Mamy cztery różne piórka. A tak dzisiaj sobie to wymyśliłam. Mamy czarne piórko, różowe, fioletowe i takie powiedzmy morskie turkusowe, tak? No trochę wyblakły turkus, tak to nazwijmy.
Które piórko do Was przemawia, które jest takie wasze, wasze? Zastanówcie się chwilkę, możecie zatrzymać w tym momencie film, zastanowić się i wybrać jedną grupę kart. Jest to właśnie przy czarnym piórku pierwsza, przy różowym druga, przy fioletowym trzecia, a przy tutaj tym turkusowym, tak to nazwijmy umownie, czwarta. Gdy wybierzecie daną grupę, posłuchajcie, gdzie możecie spotkać tą osobę do związku docelowego, tak? Zatem wracamy i patrzymy tutaj, jak to będzie wyglądało. I teraz tak, tu jest ta pierwsza karta, druga, trzecia. Dobrze, żebyście to widzieli. Zatem tutaj informacje, gdzie poznacie. Karta wynikowa jest ta ostatnia. Karta wynikowa jest mag. Mag to może być tak. Informacje, gdzie poznacie tegoż mężczyznę. No, zacznę troszkę od tyłu w dniu dzisiejszym. Karta maga może mówić o tym znaczeniowo, tam gdzie jest prasa, biblioteka, to może być. Tutaj może być to jakiś warsztat, przy warsztacie ktoś coś konstruuje, ktoś coś bada. Zatem mam wrażenie, że to będzie w jakimś miejscu, w której albo się ktoś uczy, poszerza wiedzę, może to być uczelnia, może to być, nie wiem, w budynku na przykład telewizji, w budynku radia, tam gdzie się dziennikarze uczą, tak? Ktoś, kto poszerza wiedzę. Zatem w tym miejscu, czy to jest warsztat, czy nauka, biblioteka, to jest miejsce, w której Wy najprawdopodobniej spotkacie osobę, z którą możecie tworzyć związek. Karty też pokazują, że zanim do tego dojdzie, bo to jest wynik. Karta wieży. Karta wieży mówi, że będziecie budować jakby, czy też będziecie poszukiwania realizować zupełnie inaczej niż to było wcześniej. Zburzycie stare fundamenty i coś na bardziej solidnych będziecie realizować. Karty też pokazują tutaj, żebyście czytali znaki, bo czwórka kielichów mówi, patrzysz, a nie widzisz, masz coś gdzieś obok siebie, a nie zauważasz i troszeczkę siebie oszukujesz. Nie oszukuj siebie w tych kwestiach poszukiwań. Jeżeli jeszcze nie zburzyłeś, nie zburzyłaś starych struktur, to nie jesteś gotowy na spotkanie tego osobnika czy tej osoby do związku. Karta tutaj umiarkowania mówi, że co pomoże, ustabilizujesz sobie wszystko, a tutaj będziesz optymistycznie patrzeć na pewne zdarzenia i wtedy poznasz też tą osobę właśnie w tym miejscu. Zatem osoby, które wybrały czarne piórko, pierwszą grupę kart, jest to postać w magu pokazana, czy też miejsce w magu pokazane. Dla mnie jest to historia związana z tymi informacjami, które się tu ukazały. No dobrze, mamy drugie piórko, drugą grupę kart. Pierwsza karta, Druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. I teraz tak, zacznę od końca, tak jak w przypadku pierwszej. Karta świata. Może to być osoba, która nie jest pochodzenia polskiego, bądź jest za granicą, bądź będziecie gdzieś podróżować. W każdym razie szeroko pojęta zagranica, szeroko pojęty świat, odległość, dalekość będzie miał znaczenie. Może to być również osoba, która mówi innym językiem, obcokrajowiec także, czy też na obcej ziemi, z obcej ziemi. Tutaj, zatem tutaj możecie poznać tą osobę do związku. Oczywiście osoba do związku, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, bo to jest dla wszystkich seria. I teraz tak, dziesiątka pentakli. Dziesiątka pentakli mówić może o tym, że gdzieś tam jesteście, czy też byliście związani, bądź macie już ugruntowane tego, jakie fundamenty związku mają się realizować. Ale również może macie jakby wartości rodzinne już w sobie bardzo mocno ukorzenione i też takiej osoby szukacie. To, co przeszkadza, karty pokazują tutaj, że gdzieś tam jakieś stare historie miłosne, żeby nie rzutowały na przyszłość, bo dwójka kielichów z dziesiątką buław mówi, że ciężka miłość, ciężkie doświadczenie bądź jakieś uczucie, które powodowało ciężkość, może za bardzo rzutować na to, co się rysuje do przodu. Karty też pokazują, że pewne rzeczy trzeba zostawić za sobą, poświęcić, zamknąć, by to mogło się zrealizować. Zatem tam możecie poznać osobę do związku docelowego, tak? Ok, no to mamy trzecie piórko fioletowe i trzecia grupa kart. Zauważyliście, moi drodzy, że jakby w tej karcie również jest tutaj jakieś oczyszczenie, jak było w pierwszej chyba zburzenie starych struktur. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj się rysuje i gdzie wy poznacie tą osobę do związku. O! I teraz tak, karty tutaj pokazują sąd ostateczny. Najprawdopodobniej osoby, które wybrały to piórko, są już po jakichś albo rozstaniach, bądź po rozwodach, albo gdzieś tam po uwolnieniu z jakichś historii związkowych, tak? Albo gdzieś mocno doświadczyły rozstania, czy to osobiste, czy też gdzieś tam rykoszetem Wam się to odbiło, tak? No ale gdzie poznacie tą osobę? Król kielichów. Król kielichów bardzo często mówi o tym, że możecie poznać tą osobę przez kogoś, przez jakiegoś mężczyznę. Ktoś Wam tą osobę przedstawia. Król kielichów może mówić o starszym bracie, może mówić dużo starszym bracie, może mówić o ojcu, Tak jakby osoba po rodzinie miałaby Wam ją przedstawiać, bądź przyjaciel, bo przyjaciele to rodzina, którą sobie sami wybieramy, tak? Zatem jakiś mężczyzna przedstawi Wam osobę do związku, nazwijmy to docelowego. Karty pokazują, żebyście Wy w związku czuli się pełnowartościowymi <laughs> członkami tej relacji, bo Rycerz Monet bardzo często mi mówi, że tak jakbyście Wy uważali, że nie macie prawa po to sięgać, ja nie mogę, ja nie powinnam, nie powinienem i tak dalej, i tak dalej, że to nie tędy droga i trzeba dbać o to, żebyście byli poważnie traktowani i dbać o swoje emocje, żebyście w emocjach i emocjonalnie czuli się ważni. To jest istotne. I zadbać o taką uważność w związku. Karta czwórki mieczy mówi o tym, że na pewne rzeczy gdzieś tam może przyjdzie Wam czekać i nie należy niczego też przyspieszać. A karta siły tutaj mówi, że będziecie silni na tyle i gdzieś tam stabilni, że przedstawiając Wam tą osobę, gdzie poznacie, przez kogo? Niekoniecznie gdzie, ale przez kogo? Przez jakąś osobę z otoczenia, czy to stricte rodzinnego, czy to stricte przyjacielsko-rodzinnego, tak to nazwijmy. Zobaczmy tutaj czwartą grupę kart z, powiedzmy, turkusowego piórka. Jak to będzie wyglądało? Pierwsza karta, druga karta, trzecia, czwarta, piąta i szósta. A gdzie poznacie? Jest tutaj rycerz kielichów. Rycerz kielichów też może mówić tutaj o osobie jakąś, o jakiejś osobie. Dla osób, które są w okolicach, załóżmy 30+, będzie to młodsza od Was osoba, a tutaj, która gdzieś tam Wam podpowiada, ale również może to być w miejscu, do którego Rycerz Kielichów mi mówi o historiach, które wydaje się być zamknięta. Rycerz Kielichów również może mówić, że tą osobę już najprawdopodobniej znacie i będziecie do kogoś wracać i ta osoba będzie finalną waszą docelową, coś, co wydawało się być poza waszym zasięgiem. Na przykład może to być też poznanie przez osobę młodszą, jeśli macie więcej niż 30 lat na ten moment. Ale również rycerz kielichów może mówić, że poznacie na jakiejś uroczystości z prezentami, bo rycerz kielichów też daje prezenty, tak? On coś wnosi, niesie tutaj. Zatem tam. Karta kapłana mówić może o tym, że najprawdopodobniej część z Was była w związku tak zwanym albo na kocią łapę, albo gdzieś tam z kimś pojawiającym się, znikającym, z kimś, kto gdzieś tam nie umiał się określić i w końcu chcecie funkcjonować w relacji, która będzie taka dla Was i Wasza.
A tutaj karty też pokazują, że nie możecie pozwolić, żeby traktowano Was jak Waszą własność, a że to nie tędy droga. Karta tutaj Rydwana może mówić o tym, że będzie to też związane z jakimś przemieszczaniem albo z podróżą, albo Wy się będziecie w międzyczasie przeprowadzać i stąd jest ta historia, albo będziecie gdzieś w drodze i to się też rysuje, ale też będziecie spójni intelektualnie. Zatem tak to wygląda. Mam nadzieję, że ta seria, czy też ta informacja, która Wam się tu ukazała, pomoże Wam mniej więcej przybliżyć możliwe miejsce spotkania osoby, z którą możecie funkcjonować docelowo w związku. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzach na dole, którą grupę kart wybraliście i jak to gdzieś tam z Wami może rezonować. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się wkrótce. Ściskam samych cudownych zdarzeń, dużo szczęścia i miłości. Pa, pa!